Co panowie sądzicie o tym, e, znaczy czy ulica i populizm nie jest też jakimś graczem w pewnym sensie na rynkach finansowych?
To znaczy nie, na rynkach finansowych graczem w tej chwili jest, nie jest populizm, tylko raczej powiedzmy, no rzeczywiście stało się tak od lat osiemdziesiątych, że graczami na rynkach finansowych stały się dziesiątki milionów ludzi. Bo jeszcze czterdzieści pięćdziesiąt lat temu giełda to było dla, dla wybranych, dla rekinów, a, a od czasu właśnie Margaret Thatcher w gruncie rzeczy, która zaczęła tę budowę tak zwanego ludowego kapitalizmu, który i my mamy w Polsce. No to teraz to właśnie jest ta sytuacja, w której co trzecia osoba zapytana na ulicy ma swoje wyobrażenie, śledzi giełdę, ma tam jakieś większe, mniejsze oszczędności na giełdzie, czy, czy, czy przynajmniej ją to obserwuje. I myślę, że tutaj póki co nie, nie określałbym tego populizmem. Natomiast czy w którymś momencie populizm nie odrodzi się bardzo w Europie i na świecie i, i czy on nie zacznie być graczem w ogóle w, poli- w gospodarce, no to na to pytanie oczywiście nie mam odpowiedzi. Znaczy Tea Party to jest już populizm, który zaczyna wpływać na gospodarkę bardzo wyraźnie. A, y, nie, to jest raczej coś innego. To, to nie jest wpłynięcie na, to nie jest graczem na, na, moim zdaniem przynajmniej, na scenie finansowej, natomiast to jest pewne przypomnienie, że są ogromne problemy społeczne, które wybudowały się. One dopóki rynki finansowe kwitły, dopóki wszystko kwitło, to te właściwie problemy były takie przyduszone, ich nie było widać. One w tej chwili zaczynają wychodzić na powierzchnię, przy czym im dłużej kryzys będzie trwać, tym więcej tych problemów i tym ostrzej będzie, będą, będą one wychodzić na powierzchnię. I to są problemy i, i demograficzne, i z podziałem dochodów wewnątrz społeczeństw, i z integracją imigrantów. I no, no te wszystkie rzeczy, które wydawały się wspaniale działać. Proszę przypomnieć, pamiętać, że na przykład dziesięć lat temu Wielka Brytania była podziwiana przez całą Europę. Między innymi dlatego, że potrafi jako jedyny kraj zachęcać imigrantów i integrować ich znakomicie. No okazało się, że potrafiła do czasu. Podziwiana była, bo nie trzyma przemysłu u siebie, tylko śmiało przemysł cały jest przesuwany za granicę, a zostawia się działalność finansową i, i research and development i tak dalej. No dzisiaj to się okazuje, że, że to ma swoje problemy. Tak samo jak przez dziesięć, dziesięć lat temu wydawało się, no wspaniale te kraje, które śmiało poszły w stronę właśnie godząc się na większe zróżnicowanie dochodów, bo to oczywiście stanowi jako drożdże dla przedsiębiorczości, no tylko że dzisiaj się okazuje, że te wszystkie rzeczy zaczynają trochę inaczej wyglądać, bo one jednak doprowadziły do powstania ogromnych problemów społecznych, które, jak powiedziałem, były ukryte, póki rynki dawały świetne wyniki. Problemy demograficzne, problemy emerytalne wydawały się zanikać, dopóki wydawało się, że rynek finansowy co roku będzie dawać dziesięć procent zwrotu. I raptem to wszystko wyszło na, wychodzi na wierzch w momencie kryzysu. Także myślę, że w tym sensie można mówić o tym, że zaczyna być może nie tyle graczem na rynku finansowym, ile to, co się dzieje na ulicach, ma i będzie miało duży wpływ na to, co będzie się działo w gospodarce i na rynkach finansowych.
Ja, ja muszę też zadać jedno pytanie Państwu i wybaczę panu profesorowi Orłowskiemu, bo to mnie naprawdę niepokoi. Czy te biliony dolarów, które dokapitalizowały banki amerykańskie i angielskie, to one były wyjęte ze skarbca czy wydrukowane?
Wydrukowane.
Dziękuję bardzo.
Ja mam do panów pytanie. Wielokrotnie już od momentu rozpoczęcia się tego światowego kryzysu spotkałem się z opiniami, że jednym ze sposobów na polepszenie kondycji światowej gospodarki byłoby ponowne wprowadzenie złota jako tego wspólnego środka płatniczego. Co panowie sądzą o tym pomyśle?
Ten problem złota zawsze powraca. To on co pewien czas powraca, bo to był taki pieniądz realny, prawda? No nie wierzę w taką możliwość, dlatego że pieniądz powinien być dostosowywany do potrzeb gospodarczych. Natomiast produkcja złota jest no, czymś, co, co, czego nie można dowolnie regulować, prawda? I w związku z tym pomysł ze złotem ja przynajmniej osobiście nie uważam za dobry, ale ma pan rację, ciągle te, to, ciągle to powraca.
Znaczy, ja mam dwie uwagi. Po pierwsze, e, złoto czy złoty pieniądz, on by ustabilizował tylko pewną część rynku finansowego. Pieniądz. Pieniądz to tylko jedno z aktywów finansowych. Ono rzeczywiście wtedy miałoby trwałą wartość. Natomiast proszę pamiętać jednak, że w tej chwili pod pojęciem pieniądza rozumiemy, czyli pieniądz fizycznie tak naprawdę wydrukowany, pod, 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 pod znaczeniem pieniądza rozumiemy kwoty tak w Polsce mniej więcej dwudziestokrotnie większe niż ten wydrukowany pieniądz. Czyli we współczesnej gospodarce jest tyle kreacji pieniądza, nie istnieje, znaczy wirtualnego, on jest na zapisach księgowych, on nie jest wcale, on fizycznie nie, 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 nie istnieje w gospodarce. I rynek, a rynek finansowy jest z kolei jeszcze wielokrotnie większy od tego rynku pieniądza. W latach trzydziestych istnienie złotego pieniądza, bo wtedy pieniądz był złoty, wcale nie uchroniło Stanów Zjednoczonych przed kryzysem, bąblem finansowym, który się po prostu w innych miejscach rynku finansowego pojawił, a nie akurat. Rzeczywiście pieniądz był stabilny. Nawet w czasie kryzysu nie tylko, że takie ceny spadały zamiast wzrastać. Ale to nie jest recepta na wszystkie problemy. To jest recepta akurat na problem wartości pieniądza i inflacji, ale to jest tylko drobny, drobny wycinek problemów rynku finansowego.